Rozdział drugi. Kryzys w dwudziestym pierwszym wieku. Co to jest kryzys? W internetowej encyklopedii Wikipedii przytoczone jest wiele jego słownikowych definicji. W ich ramach pojawiają się następujące, sformułowane w obszarze różnych nauk określenia. Okres przełomu, przesilenie, decydujący zwrot, najcięższy okres w przebiegu choroby, okres załamania, punkt przełomowy, zwrotny, załamanie się dotychczasowej linii rozwoju, skumulowany stan napięć i konfliktów, radykalna zmiana statusu w życiu człowieka, zdarzenie nagłe lub narastające, zagrażające życiu, zdrowiu, mieniu lub środowisku człowieka, przeciwstawienie się któremu wymaga sił i środków przekraczających lokalne możliwości. Sytuacja, w której istnieje zagrożenie dla podstawowych wartości, interesów i celów. Zwróćmy uwagę na to, że użyto w tych określeniach następujących terminów: przełom, przesilenie, napięcia, konflikty, zagrożenie, załamanie, zwrot. Kryzysy możemy podzielić na dwa zasadnicze typy. Takie, które przemijają bez większego śladu i takie, które kończą się upadkiem, rozkładem, zanikiem tego, czego dotyczą. Kryzys to więc często zjawisko niebezpieczne, niekiedy bardzo groźne, mogące posiadać znamiona katastrofy czy kataklizmu. Mamy dziś do czynienia ewidentnie, wszyscy to przyznają, z długotrwałym i głębokim kryzysem gospodarczym. Jakie jest jego faktyczne podłoże i przyczyny? Do jakich skutków, również poza gospodarką, może doprowadzić? Oto pytania, na które odpowiemy w oddzielnym rozdziale tej książki. Zwróćmy uwagę na to, że poszczególne dziedziny życia człowieka są ze sobą w taki czy inny sposób ściśle powiązane. Punktem, w którym się wiążą, jest sam człowiek i jego życie. Kryzys występujący zatem w gospodarce nie jest z reguły spowodowany tylko przez czynniki gospodarcze i nigdy nie będzie bez skutków dla pozostałych dziedzin życia człowieka. W tym miejscu odpowiedzmy zatem również na pytania, czy kryzys nie pojawia się również i to niezależnie i równolegle w innych dziedzinach? W jakich dziedzinach wystąpiły jakieś zagrożenia? Dokonał się zwrot? Miał miejsce przełom? Nastąpiło załamanie? Czy w ostatnich latach lub dziesiątkach lat dała się zaobserwować radykalna zmiana statusu w życiu człowieka? Refleksja wywołana przez te pytania, choćby pobieżna, musi doprowadzić nas do wniosku, że żyjemy w czasach, i to już od dawna, permanentnego kryzysu, który pojawia się dosłownie we wszystkich dziedzinach tak zbiorowego, jak i indywidualnego życia, i że te różnorodne kryzysy wzajemnie się warunkują i pogłębiają. Pojedynczy ludzie, całe środowiska, a nawet społeczeństwa przeżywają w naszym kręgu kulturowym kryzys duchowy i moralny. Gubią wartości i cele oraz sens życia.
Kryzys dotyka również tych, którzy wydają się być wierni swoim wartościom, swojej wierze, dotyka samego Kościoła. Mamy do czynienia z kryzysem kultury jako takiej, kultury codziennej i osobistej, oraz z kryzysem w poszczególnych dziedzinach kultury. Kryzys pojawia się w architekturze, sztukach pięknych, muzyce, poezji, dramacie, belerystyce, filmie. Mamy do czynienia również z kryzysem rodziny i kryzysem w rodzinie, kryzysem życia mniejszych i większych wspólnot społecznych. Jest to kryzys intelektualny, kryzys dotykający wszelkich dziedzin wiedzy humanistycznej, kryzys mądrości i rozumienia, kryzys wykształcenia i wychowania, kryzys szkolnictwa wszelkiego stopnia, w tym również, jeżeli nie przede wszystkim, uniwersytetów. Jest to kryzys polityki i demokracji, mediów, obyczaju. Tak zwany ten świat wkłada wielki wysiłek w to, by ten kryzys zbagatelizować, ukryć, zakamuflować. Tworzy całe doktryny, których celem jest doprowadzenie do społecznego przeświadczenia, że kryzysu nie ma, że to jest tylko zmiana, a nawet postęp, że jest to duch czasu, nowoczesność, tylko inność, że to, co nas otacza i wokół nas się dzieje, jest dobre, bo nasze, bo wolne, bo kreatywne, bo nowe. Jedną z podstawowych metod ukrywania kryzysu jest odcinanie ludzi na różne sposoby od przeszłości, by nie mieli możliwości porównania, by nie mogli zobaczyć, zarejestrować, ocenić i dojść do wniosku, że wszystko się pogarsza, upada, degeneruje, psuje, podlega uproszczeniu, spłaszczeniu, wręcz zwulgaryzowaniu i schamieniu, że w ludzkich wytworach jest coraz mniej estetyki, talentu, profesjonalizmu, solidności i często użyteczności, że coraz bardziej wkraczamy we wszystkich dziedzinach w erę tandety, beztalencia, amatorszczyzny, dosłownie barbarzyństwa. Wystarczy wybrać przeciętne oraz najbardziej wybitne dzieło naszych czasów, dzieło malarstwa, architektury, muzyki, sztuki użytkowej, literatury, poezji i porównać je z najbardziej przeciętnym i najbardziej wybitnym dziełem początku dwudziestego wieku, wieku dziewiętnastego, osiemnastego, siedemnastego, by zobaczyć, jak wielka jest przepaść, która je dzieli, jak żałosne jest to, co wytworzyły pokolenia z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Świetnym przykładem jest tu film, bo jego rozwój i upadek nastąpił w bardzo krótkim okresie. Przez kilkadziesiąt lat jego rozwój jako sztuki był bezsprzeczny i kolosalny. Gdy jednak za naszego życia zaczęli wymierać najwięksi jego twórcy, stał się doskonałym technicznie i wypranym z wszelkiego artyzmu i treści rozrywkowym, pozbawionym całkowicie dobrego smaku miernotą, A największe dzieła początku dwudziestego pierwszego wieku dorównują co najwyżej tym obrazom na przykład z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, które wtedy określano jako przeciętne lub poprawne. W swej książce Granice kultury między mądrością i paranoją ująłem ten problem szerzej, stwierdzając: zalewa nas ze wszystkich stron tandeta, tandeta we wszystkich możliwych formach i postaciach. To, co mało wartościowe, liche, niedbale wykonane, nietrwałe, płytkie, często wulgarne, jarmarczne, towarzyszy naszemu życiu na każdym kroku. Grafomania i kicz, przerost formy nad treścią, głupota, prymitywizm, zarozumialstwo, ignorancja to zjawiska, które pojawiają się w coraz większym natężeniu w naszym życiu i w kulturze, którą nam się już nie tylko proponuje, ale wręcz narzuca. Tandeciarze sprawują rządy dusz. Tandeta moralna, prymitywny liberalizm i duchowa, na przykład takie New Age. Tandeta intelektualna to dzieło współczesnych elit, których dobre mniemanie o sobie, dobre samopoczucie, przekonanie o swojej wielkości jest silne i głębokie. Tandeciarze zdominowali media, tworzą film, rozrywkę i muzykę. Disco polo pod współczesnym jeleniem na rykowisku, śmiechu warte i inne podobne, naprawdę śmiechu warte programy, których dowcip i finezja zwalają z nóg, to tylko symbole i przykłady współczesnej masowej kultury. Tandeciarze opanowali gospodarkę. Wielkie koncerny i supermarkety wyznaczają to, co papież Jan Paweł drugi nazwał cywilizacją rzeczy do wyrzucenia. Tandeta zaczyna dominować na naszym stole. Wędliny, w których więcej wody i chemii niż mięsa. Soki składające się z wody, koncentratu i elementów identycznych z naturalnymi. Chleb pełen barwników i polepszaczy. Dyktatorzy mody i producenci ubrań preferują tandetę estetyczną. Stroje, które kiedyś były tylko do obory, dziś wkłada się na co dzień i od święta, do pracy i szkoły. Tandeta pojawia się na głowach, twarzach, nogach, a nawet pępkach. To, co było emblematem marginesu i przedstawicielek najstarszego zawodu świata, staje się symbolem współczesnego świata. Kryzysowi podlega nie tylko nasz świat i nasze wytwory, ale również nasze codzienne życie. Jakość naszego życia, wbrew pozorom wzrastania dobrobytu materialnego, nieustannie spada. Coraz gorzej się odżywiamy, coraz mniej mamy czasu na zwykłe i na najważniejsze sprawy. Coraz trudniejsze są warunki, choć w inny niż kiedyś sposób trudne, w których funkcjonujemy. Coraz więcej mamy stresów, utrapień i bolączek. Kryzys gospodarczy, który jest świeżym zjawiskiem, nie ma przyczyn tylko ekonomicznych. Jest ściśle związany z głębszym i poważniejszym kryzysem, który dotyka fundamentów i najbardziej istotnych sfer świata, w którym żyjemy. Do piętnastego wieku w Europie była jedna cywilizacja i kultura – chrześcijańska. Po piętnastym wieku, gdzieś na marginesie, zaczęły pojawiać się elementy innej, diametralnie różnej cywilizacji i kultury.
Było to w istocie odrodzenie pogaństwa. Pogaństwo to pojawiło się w części w dokładnie takiej samej jak kiedyś postaci. W części zaś wypracowało nowe swoje formy, sposoby wyrazu, koncepcje życia indywidualnego i społecznego. Początkowo jego rozwój był powolny, mało zauważalny, obejmował tylko niektóre obszary życia. Dokonywał się w zamkniętych, w znacznej mierze odizolowanych od pozostałych środowiskach i obszarach. W pewnym momencie pogaństwo opanowało w znacznej mierze europejskie elity i podjęło zdecydowane i agresywne działania, takie jak choćby rewolucja francuska, zmierzające do zniszczenia w Europie cywilizacji i kultury chrześcijańskiej. Świat chrześcijański został rozbity. Coraz więcej wspólnot zaczęło odchodzić od Kościoła katolickiego, tworząc własne kościoły, wypracowując własną wizję doktryny i praktyki oraz życia chrześcijańskiego. Skutek był taki, że już w osiemnastym i dziewiętnastym wieku Europa stała się obszarem, w którym formacje chrześcijańska i pogańska przemieszały się, tworząc niespójną, wewnętrznie sprzeczną, pełną napięć konfliktów na wszystkich możliwych płaszczyznach, synkretyczną strukturę. W dziewiętnastym wieku zaczęto już przebąkiwać o dezintegracji Europy. Europa jako taka zaczęła przeżywać coraz bardziej poważny kryzys. Owocem tego była pierwsza i druga wojna światowa. Cywilizacja i kultura chrześcijańska zaczęły tracić na znaczeniu i ich wpływy na życie Europy zaczęły być coraz mniejsze. W łonie tej cywilizacji i kultury, początkowo tylko pod wpływem działania czynników zewnętrznych, zaczęły pojawiać się pewne pęknięcia, które zapowiadały ich kryzys. Kryzys ten pojawił się w początkach dwudziestego wieku i zaczął się gwałtownie pogłębiać po drugiej wojnie światowej, doprowadzając w istocie do upadku cywilizacji chrześcijańskiej i zubożenia oraz marginalizacji kultury chrześcijańskiej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Kryzys dotknął cały chrześcijański świat, nie ominął samego Kościoła katolickiego. Był to kryzys tożsamości, formacji świadomości chrześcijańskiej, wartości, dyscypliny wewnętrznej i zewnętrznej, w tym kościelnej, aktywności kulturalnej, praktyk religijnych oraz indywidualnego i społecznego życia chrześcijańskiego. W okresie od piętnastego do połowy dwudziestego wieku miał miejsce triumfalny pochód pogaństwa. Rozwijało się ono dynamicznie i zawłaszczało wciąż nowe tereny. Jego rozkwit i postęp był coraz wyraźniejszy. To ono powodowało kryzysy w łonie świata chrześcijańskiego i ono destabilizowało Europę, powodując, że kryzys zaczął dotykać jej we wszystkich praktycznie płaszczyznach.
Pogaństwo karmiło się tymi kryzysami, czerpało z nich siłę, wykorzystywało je do swojej ekspansji. Pogaństwo coraz głośniej i zuchwalej zapowiadało swoje zwycięstwo, zbudowanie swojego nowego, wspaniałego świata, które miało zakończyć wszelkie kryzysy, dać wszystkim pokój, wolność i dobrobyt. Pogański świat budowany był początkowo powoli, krok po kroku, cegiełka po cegiełce, a wszelkie niepowodzenia i negatywne zjawiska tłumaczone były przez neopogan obecnością licznych elementów starego porządku. W drugiej połowie dwudziestego wieku ten proces tworzenia nowego gwałtownie przyspieszył. Wiek dwudziesty pierwszy stał się wiekiem, w którym podstawowe elementy nowego, wspaniałego świata zaczęły już funkcjonować. Jego ideologia stała się obowiązującą ideologią w gospodarce, polityce, kulturze, życiu społecznym. W tym momencie okazało się, że ten nowy, wspaniały świat, nim powstał do końca, już został dotknięty przez poważny kryzys. Że ten kryzys nie jest czymś, co się dopiero pojawiło. Że od samego początku pewne mechanizmy, narzędzia, sposoby działania, struktury są nieskuteczne i powodują różne patologie. Że to, co tłumaczono jako negatywne skutki funkcjonowania starego, było w istocie efektem wyłącznie pojawienia się nowego. To nowe nie jest wcale nowe. Nowy wspaniały świat to inna wersja starego pogańskiego świata istniejącego przed narodzeniem Chrystusa. Wypracowana przez jednego z czołowych masonów, Aldousa Huxleya, wizja nowego wspaniałego świata jest tylko pewną technicyzowaną modyfikacją państwa Platona. Pogaństwo popełnia dziś te błędy, które spowodowały upadek ówczesnego pogańskiego świata, upadek Cesarstwa Rzymskiego. Dzisiejsze pogaństwo w wielu porządkach zaszło już jednak dalej niż tamto pogaństwo. Jest bliżej niż świat starożytny pogańskiej utopii, bliżej oderwanego od rzeczywistości i antyludzkiego absurdu. Kryzys, z którym obecnie mamy do czynienia, jest totalnym kryzysem świata pogańskiego. Kryzysem, który zapowiada jego rychły schyłek, upadek i rozpad. Świat pogański budowany był przez wiele różnorodnych, działających niekiedy równolegle, niezależnie od siebie neopogańskich środowisk. Decydujące znaczenie miały tu jednak ewidentnie środowiska, które w pewnym momencie powołały do życia masonerię. Stała się ona mózgiem i motorem, liderem pogańskiej formacji. To ona była inicjatorem najważniejszych, jak wszystko na to wskazuje, pogańskich inicjatyw zmierzających do zniszczenia cywilizacji i kultury chrześcijańskiej. To ona była głównym kreatorem nowego, wspaniałego świata. To ona sprawowała kontrolę nad przebiegiem decydujących wydarzeń.
W następnych rozdziałach tej książki ukażemy, jak się zrodziła, jak ukształtował się jej program, w jaki sposób doprowadziła do demontażu świata chrześcijańskiego i zbudowania zrębów nowego, wspaniałego świata. Pokażemy, jaka była i jest jej rola w wyłonieniu dzisiejszego totalnego kryzysu i w jaki sposób będzie próbowała go powstrzymać.